NFZ-owe wskazania do refundacji leków. Ostatnio pod moim filmem o refundacji leków pojawiło się mnóstwo nieżyczliwych komentarzy na temat tego, że lekarze są niedouczeni i nie wysilają się, żeby pisać leki refundowane. A ja Wam przeczytam wskazania do refundacji jednego z leków na mięśniaki. Leczenie do 2 lat ciężkich objawów mięśniaków macicy w postaci nasilonych krwawień. Ja bardzo przepraszam, ale gdybym ja miała przez 2 lata leczyć pacjentkę bezskutecznie, to na pewno bym się na to nie zdecydowała. Pacjentka by się i tak zdenerwowała i po jakimś czasie poszła do innego lekarza, który by ją leczył skuteczniej. Po weryfikacji histologicznej endometrium, czyli musimy narazić pacjentkę, która może niekoniecznie tego potrzebuje, na zabieg operacyjny, bo to się robi pod znieczuleniem ogólnym w szpitalu, niekwalifikujących się do leczenia operacyjnego. Ja uważam, że większość pacjentek kwalifikuje się do operacji, a mój kolega twierdzi, że ze względu na artykuł 156 kodeksu karnego właściwie żadnej nie powinno się operować. No i co? Podpowiedzcie mi, komu tak naprawdę ja mogę wypisać ten lek na refundację? Bo ja nie wiem.